Muszę przyznać, że to też moja życiowa passa, bo jeszcze nigdy tutaj nie wygrałam meczu, a tym bardziej za trzy punkty. Więc to jest taka ogromna wewnętrzna radość, że Rzeszów został złamany. Cieszę się, że właśnie z tą drużyną, bo udało się pokonać rywalki w czterech setach, mimo jeszcze falującej gry.
Na pewno złość, bo nie pokazałyśmy takiego pazura przysłowiowego i wydaje mi się, że, że nie udało nam się złamać najmocniejszego elementu przeciwniczek, czyli bloku obrona tego elementu i wydaje mi się, że każda akcja, którą broniły, którą blokowały, napędzała je tylko i wyłącznie mocniej, żeby wygrać to spotkanie. Natomiast nam tego zabrakło, takiej werwy, wydaje mi się.
Łatwo nie było ani przez chwilę, mimo że może wyniki nie wskazują na to. Nie, był ciężki mecz, nie spodziewałyśmy się łatwego meczu ani przez chwilę, bo wiemy, że z rywalkami dzieli nas w tabeli naprawdę niewiela, niewielka różnica punktów. I to wskazuje, że to były dzisiaj dwa e, równe zespoły, dwa walczące zespoły i dzisiaj po prostu okazałyśmy się lepsze.
Jest taki sezon też chorobowy, wirusowy, więc nie ukrywam, zmagamy się z takimi problemami, ale nie uważam, że to powinno być jakieś odjęcie w naszym zespole, ponieważ mamy bardzo równy zespół i już w wielu meczach pokazywałyśmy, że zmienniczki potrafią robić dobre zmiany.
Niestety wiemy, że w damskiej siatkówce szczególnie zdarzają się takie nieszczęśliwe sety. Wydaje mi się, że z zbyt dużą paniką weszłyśmy w ten trzeci set, co skutkowało tym, że rywalki nakręciły się w ataku szczególnie i były dużo skuteczniejsze. Popełniłyśmy dużo głupich błędów. Cieszy to, że potrafiłyśmy się odbudować na nowo i wejść z czystą kartą w czwarty set.
Wydaje mi się, że właśnie po tym meczu potrzebujemy odsapnąć, odetchnąć i tak też robimy, ponieważ mamy tam dwa dni wolnego i, i wydaje mi się, że będzie to bardzo potrzebne dla wszystkich zawodniczek, ponieważ mamy ten rytm mecz za meczem i teraz taka chwila odpoczynku bardzo nam się przyda.
Myślę, że możemy być zadowoleni szczególnie z tych elementów. Możemy się pochwalić też dobrą zagrywką. Dzisiaj rywalki całkiem dobrze przyjmowały, nie popełniały błędów, ale oddalałyśmy je od siatki. Dzięki temu właśnie super grał blok obrona. Zapraszamy wszystkich kibiców na wtorkowe spotkanie pucharowe z zespołem z Tarnowa. Nie może Was zabraknąć, potrzebujemy Waszego wsparcia. Będzie to mecz, który da nam przepustkę do Final Four. Zapraszamy.